To ci poskanuję też z okna.
Ta.
Nie idę dalej.
Flashuję.
Mogą wyjść mida na Jana. Jeden wyszedł.
Flashuję top mid.
Dwóch wyszło.
Flash top mid.
Dwóch mid, dwóch mid. Jeszcze.
Ja sobą Jarek jeden.
No nie, jeszcze jeden jest.
Leży?
Under.
Tak, nine. Łączników smogu. Tam.
To ten. Polanco należy.
B wyskoczył.
Bez bomby.
Jak zabijesz kebab.
Kebab! Jak usłyszał kebab, nie oddałby Kebsona. No dobra, walczył, ale mam. Zawsze jest remis.
Ej ty! Czy ja
Co?
Czy ja właśnie nie miałem finału tego?
Tak, 30 minut
No tak, On ma Valoranta o 10, kurwa! Ty, kto za niego gra, ty?
<laughs> Ja nie ogarnąłem na początku.
On teraz obczai, że on pół godziny Valoranta miał grać.
Dziękuję Tunuś, witam Bordziu, jutro przynoszę PC
Dziękującego streamera, pozdrawiam z rodzinką. Dziękuję MTZ, więcej na giveawayu, jak nawet wygrasz, to nic nie dostaniesz.
Microphone activated.
Ścianę czy w patrzeć?
104. Poprawi na pewno na murku. Jest, jest, 105, jest.
Nie przejmują mi.
Wow!
Kurwa, skąd stąd? Uciekaj!
4 na 2, spokojnie.
Bo on...
Dobrze Jaro, dosisz ich!
Do...
Ale dobrze, podoba mi się ta emocja. Dobrze,
Dobrze, dobrze.
Do lewej jest. Jarek oprawia już, spoko.
Wyjeżdża Wiera.
Tak jest.
Dobrze, dobrze. On beje! Król lew. Dobra. Biegnie mu chłop po prostu.
Ja się nie spodziewałem, że...
Co on się po mordzie bije, ty?
Naklepie ich ten sam chyba. O, dobrze.
Jeden jeszcze flashował.
Zobacz, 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 zobacz.
O kurwa!
Co się dzieje? <laughs> Dobry jest. Jaki przeskok.
Ale jak się skupił.
O, Ajkowski wyrzucony.
Do ładowareczki.
Trzeba podładować. Do ładowareczki.
Trzeba.
To jest ważne.
Ważne, ważne.
Zabiję, zobacz.
Wow!
Ten smok, kurde nam... Ja pierdzielę, tam go w ogóle nie było widać.
Ale ty się odjebałeś rzeczy. Nie, kurwa, trzecia runda taka w tym meczu.
Jak z biodra zaczął napierdalać.
No.
Jest Shift F1 chyba?
Proszę bardzo, czy tam jest bilans pewnego zawodnika 20-45?
Pfizer?
Ja na końcu.
O, ale zobacz.
Jest taką.
O kurwa. O Jezu, jaki tu jest jebanie na tym bananie.
20-46.
Zobacz, zobacz, jaką zwłoki kolegi.
Ty lepiej zobacz u mnie na streamie, jak się ten.
Wyszedł do 20.
Zobacz, jaki mam nowy ten szalik.
Ja mogę pizzę weź, mam zero.
O,
Co jest?
Zajebisty, co?
Ajkosik na wejście.
Ej, przez chwilę myślałem,